Kościołowi katolickiemu należy się cześć o wiele większa niż jakiemukolwiek stowarzyszeniu ludzkiemu, ponieważ został założony przez Chrystusa Pana. W pełni zatem stosowne jest, aby język, którym się posługuje, był szlachetny, majestatyczny, a nie pospolity. Papież Jan XXIII. Witajcie w dzwonnicy Vendée, umiłowani wojownicy w Panu. Dziś będziemy mówić o łacinie, języku Boga w Jego Kościele. Łacina w historii chrześcijaństwa jest narzędziem komunikacji, które Bóg wybrał, aby przekazać Ewangelię i wieki tradycji. Była ona również spoiwem, które łączyło Kościół i jego wiernych w jednym głosie adoracji i czci. Wagi łaciny w liturgii i tradycji Kościoła nie można przecenić, a tym bardziej ignorować. I pomimo ataków i prześladowań, jakim jest poddawana, jest fundamentalne, aby promować i bronić jej użycia z wielu powodów historycznych, teologicznych i duchowych. Łacina była językiem przekazującym boską i uniwersalną historię, od łacińskiego napisu na krzyżu Chrystusa Jezus Nazarenus Rex Iudaeorum, Jezus Nazarejczyk, król żydowski, po muzykę gregoriańską czy klasyczną, jak Requiem Mozarta, Mesjasza Händla czy Ave Maria Schuberta. Sam Bóg chciał, aby łacina naznaczyła kluczowy moment w historii odkupienia. Wraz z diasporą chrześcijańską i późniejszą ewangelizacją łacina rozprzestrzeniła się jako język wspólny rozległego Imperium Rzymskiego, obejmującego niemal cały ówczesny znany świat. To rozprzestrzenienie się nie było zwykłym zbiegiem okoliczności, ale aktem opatrznościowym, który pozwolił mszy świętej i liturgii stać się uniwersalnymi, sprzyjając kulturze chrześcijańskiej i jednolitej w swojej misji ewangelizacyjnej. Łacina ukształtowała nazwę Europy, dawniej nazywanej chrześcijaństwem, gdzie Niemiec mógł udać się do Madrytu lub do dowolnego miasta w Europie czy Azji Mniejszej i bez problemu porozumieć się w jednym języku i w jednej kulturze, chrześcijańskiej i europejskiej. Niezmienność łaciny jest jednym z jej najważniejszych aspektów.
Będąc językiem martwym, nie podlega zmianom i ewolucji, którym podlegają języki żywe. Ta stabilność językowa gwarantuje, że teksty liturgiczne i doktrynalne zachowają swoją czystość i dokładność w czasie. Łacina, dzięki swojej stałości, pozwoliła na przekazanie wiary i doktryny Kościoła bez zmian, zachowując siłę i czystość przesłania chrześcijańskiego. Oprócz tego, że jest językiem świętych i doktorów Kościoła, była ona również środkiem, dzięki któremu biskupi i uczeni rozumieli się na soborach, w listach i dekretach, nie pozostawiając miejsca na reinterpretację dogmatów, katechizmu i prawa kanonicznego, potwierdzając, że Kościół jest filarem i podporą prawdy. JNTM 3:15. Od świętego Augustyna, którego Summa Theologica jest filarem myśli chrześcijańskiej, po świętego Tomasza z Akwinu i świętego Hieronimego, tłumacza Wulgaty, łacina była nośnikiem mądrości i świętości. Co więcej, zgodnie z tradycją, Najświętsza Maryja Panna nauczyła świętego Dominika modlitwy różańcowej po łacinie. Łacina pozostaje językiem urzędowym w obrzędach egzorcyzmów Kościoła katolickiego. Ten język liturgiczny ze względu na swoją tradycję i świętość jest uważany za szczególnie potężny. Wielu współczesnych egzorcystów, jak ojciec Gabriele Amorth, używało łaciny w swoich praktykach zgodnie z wytycznymi rytuału rzymskiego i mówili oni również, że różaniec po łacinie jest najbardziej znienawidzony przez demona. Dlaczego więc te nieliczne msze święte po łacinie, które pozostały, są ignorowane i odwoływane? Dlaczego katolicy, którzy chcą po prostu modlić się lub słuchać mszy świętej po łacinie, są krytykowani i nazywani średniowiecznymi, fanatykami lub ekstremistami? Gdzie jest Kościół miłosierdzia, miłości, inkluzji, wspólnego wędrowania i niedyskryminowania nikogo, słuchania i rozeznawania w duchu? Ta forma rządzenia w Kościele niszczy jedność i ciągłość tradycji liturgicznej, która definiowała Kościół przez 2000 lat. Porzucenie praktyk tradycji Kościoła i jego liturgii doprowadziło do największego nonsensu liturgicznego i magisterialnego, jaki kiedykolwiek miał miejsce w historii Kościoła. Księża, biskupi, a nawet kardynałowie robią, co chcą z mszą świętą i sakramentami, zamieniając je w rytuały Majów, pachamamy, parodie, tańce klaunów, małżeństwa gejów i diabelską listę okrucieństw wobec liturgii i ciała Chrystusa.
Porzucenie łaciny w liturgii oznacza rezygnację z integralnej części naszej katolickiej tożsamości i bogactwa duchowego, jakie ona oferuje. Łacina jest tym klejnotem, który zachowuje się na zawsze i który nadaje wartość dziedzictwu Kościoła. Podsumowując, musimy powiedzieć, że bronić łaciny w liturgii i tradycji Kościoła to bronić naszego dziedzictwa duchowego i kulturowego, a przede wszystkim to bronić Chrystusa w Jego mistycznym ciele. To znaczy podtrzymywać tradycję, która łączy nas z pierwszymi chrześcijanami, ze świętymi i doktorami Kościoła i z samą Matką Bożą. W ciągle zmieniającym się świecie łacina jest kotwicą stabilności i czystości. Jej zachowanie jest aktem wierności naszej wierze i woli Bożej, która uczyniła ją taką na przestrzeni wieków. Łacina to język, który przekazał historię zbawienia i świętości. Zasługuje na to, by ją chronić i czcić w naszym kulcie Boga. Była ona również narzędziem do przekazania słowa, które stało się ciałem i zamieszkało między nami. Ceńmy i szanujmy nasze skarby. Łacina liturgiczna jest jednym z nich. To była dzwonnica Vendée. Zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie i pomóżcie nam bić w dzwony. Do widzenia, umiłowani wojownicy w Panu.